Im jestem starsza, tym bardziej lubię oddać się małym przyjemnościom. Kubek ulubionej herbaty, książka, kąpiel. To wspaniałe odkryć, że te właśnie małe rzeczy mają mega moc i właśnie dzisiaj o nich będzie, o takich czasoumilaczach, które sprawiają, że się wyciszam, relaksuję, że czuję się dobrze. Zapraszam. Zaczynamy od zapachu, a konkretnie od Palo Santo. No i tutaj są dwie opcje. Albo się przepada i odpala namiętnie, albo unika się Palo Santo jak ognia. Ja oczywiście jestem w tej pierwszej grupie i rzeczywiście bardzo często e, zapalam, podpalam i delektuję się tym zapachem. Palo Santo to święte drzewo, które rośnie w Ameryce Środkowej albo na północy Ameryki Południowej i właśnie ze względu na bogatą żywicę kawałki drewna są wykorzystywane jako naturalne kadzidła. No ale przede wszystkim Palo Santo ma wiele właściwości. Działa antyseptycznie, antyzapalnie, ale przede wszystkim ma oczyszczać ze złej energii, relaksować. Dlatego idealnie sprawdza się przy jodze, medytacji czy wieczorem po prostu z książką i kubkiem ulubionej herbaty.
Wyjątkowo, to prawda. To nie był flirt, to była modlitwa.
Co ciekawe, ze względu na swoją popularność Palo Santo jest pod ochroną, więc jeżeli kupujecie, to warto sprawdzić, czy pochodzi ono z certyfikowanych upraw i mamy pewność, że zostały wykorzystane te drzewa, które były martwe lub powalone. A skoro mowa o zapachach, nie mogę nie wspomnieć o moich ukochanych olejkach eterycznych. Mam ich już całkiem sporo, zbieram sobie tutaj taką swoją małą, prywatną kolekcję, raz na jakiś czas dokupuję coś nowego, no bo umówmy się, takie olejki eteryczne, porządne, e, dobrej jakości, no też sporo kosztują, więc ja tak sobie dawkuję i zbieram powolutku. No i na przykład wieczorem bardzo lubię natrzeć sobie nadgarstki albo kark lawendą, co by się wyciszyć i uspokoić. A jeżeli energii i sił brak, to wtedy podnoszą energię cytrusy. Mam też olejki na odporność, takie specjalne mieszanki wzmacniające odporność organizmu, na infekcje górnych dróg oddechowych i wtedy takim olejkiem nacieram stopy moim dzieciom, gdy coś ich bierze, albo właśnie wrzucam olejki do dyfuzora i wtedy nie tylko umilają swoim zapachem dzień, wieczór, ale też naprawdę działają, serio. Mam też olejek z cedrowca, bardzo go lubię, on jest taki mm, mocny, intensywny, trochę przypomina właśnie Palo Santo, taki korzenny. I on mi się kojarzy właśnie z jogą, bo zazwyczaj gdy szłam na jogę, się nim tutaj smarowałam. Właśnie, to też jest fajne, że te olejki czasami traktuję trochę jako zamiennik e, perfum. No, więc te olejki są e, naprawdę super. Mam jeszcze, co jeszcze ciekawego? Mam na przykład rozmaryn, e, mam jodłę syberyjską, teraz zimową porą świetnie się sprawdziła. E, mam nawet olejek na komary i na kleszcze, jakby co, e, drzewo e, sandałowe, ten na odporność. E, no, trochę tego jest, ale na pewno nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa w tej materii. Znacie mnie już trochę i wiecie, że lubię kawę. Dobra kawa to jest to, a przy niej jeszcze dziesięć dwadzieścia minut spokoju, no rewelacja. Ale tak naprawdę to ja jestem zdecydowanie bardziej uzależniona od dobrej herbaty. I to od herbaty zaczynam dzień. Rano zawsze musi pojawić się czarna herbata, Earl Grey albo na przykład taka z miodem i z cytrynką. A już popołudniową porą bardziej przerzucam się na coś zielonego, delikatnego, ziołowego. Teraz, kiedy mam problemy ze spaniem, no to wieczorem też wjeżdża melisa i rzeczywiście pomaga. A skoro pojawia się kubek dobrej herbaty, to przydałaby się też do tego dobra książka. Do niedawna miałam mega wyrzuty sumienia, że nie mam czasu czytać książek, dlatego się przestawiłam i zaczęłam je słuchać. Odkryłam aplikację BookBeat i to naprawdę odmieniło totalnie wszystko. Wiadomo, że my mamy w ciągu dnia, mamy mnóstwo rzeczy do ogarnięcia, no już oprócz pracy, rzecz jasna, pranie, sprzątanie, gotowanie. No i tutaj audiobooki sprawdzają się rewelacyjnie. Trzeba tylko trochę się przestawić, zmienić swoje przyzwyczajenia, ale to naprawdę jest bardzo proste. Zresztą wiadomo, wybieram te tytuły, które mnie interesują, które mnie wciągają, więc chcę tego słuchać. A aplikacja BookBeat jest naprawdę bardzo przyjazna, no i przede wszystkim jest tutaj w czym wybierać. Książki podzielone są na kategorie, jest literatura piękna, kryminały, fantastyka, romanse, rozwój osobisty, biografia, oczywiście dużo więcej. Są też książki w innych językach, to też jest super, chociaż przyznaję, że tak po przerwie takie słuchanie po angielsku jest dla mnie trochę wyzwaniem, ale mega cieszy mnie to, że są też książki dla dzieci i to odmieniło moje wieczory, przysięgam. Do niedawna nie wiedziałam, jak to rozegrać, no bo teraz dzieciaki są w dwóch pokojach i dziewczyny zawsze wieczorem mówiły: mama, poczytaj mi książkę. Okej, zaczynałam czytać, ale wtedy Jadzia denerwowała się, że na przykład Roman wchodzi jej do łóżka. Um, ale to też był moment, kiedy Roman już był zmęczony właśnie, przeszkadzał śpiący i on też chciał, żebym jemu czytała książki. A wiadomo, że tutaj tematyka tych książek no, jest nieco inna. Roman jest na etapie Zygzaka McQueena, a Jadzia z Basią na etapie Harry'ego Pottera. No i słuchajcie, od kilku dni włączam dziewczynom właśnie książki do słuchania.
Słuchają Basi, słuchają Harry'ego Pottera i to się naprawdę odpukać sprawdza rewelacyjnie. Więc dziewczyny sobie słuchają, zasypiają, a ja mogę zająć się Romanem. No, zobaczymy, jak to będzie za czas jakiś, jak pojawi się dzidziuś, bo to pewnie znowu wszystko wywróci do góry nogami, ale jak na razie ten system działa i jest naprawdę super. Co więcej, w aplikacji macie też zakładkę z inspiracjami, jest zakładka dom, gdzie pojawiają się wszystkie Wasze wybrane przez Was tytuły. No i przy każdej książce jest jeszcze wyłącznik czasowy i właśnie przy dziewczynach to jest super, że mogę wybrać, czy ma się aplikacja wyłączyć, książka zatrzymać e, razem z kolejnym rozdziałem. Po trzydziestu, po sześćdziesięciu minutach ja dziewczynom e, zawsze włączam, no czasem trzydzieści, czasem sześćdziesiąt minut, ale po tym <laughs> czasie one już naprawdę śpią. Mam nadzieję, że Wy się również skusicie, przetestujecie, a co więcej, mam dla Was specjalny kod, dzięki któremu aplikację BookBeat będziecie mogli mieć za darmo przez miesiąc. Wystarczy wpisać kod dziesięć minut spokoju. Zresztą wszystkie linki i niezbędne informacje zostawię Wam na dole w opisie filmu. A w samochodzie mogę słuchać dalej. Jeszcze te kilkanaście minut, zawsze coś, bo właśnie jadę po dzieciaki, telefon łączy mi się z radiem, więc wszystko pięknie słyszę. Teraz wkręciłam się w biografię Osieckiej, wszyscy oglądają serial, ja na serial czasu nie mam, ale na audiobooka jak najbardziej. I to też jest fajne, żeby się właśnie przestawić, żeby w samochodzie słuchać książek. W trasie też staram się to robić. Jest jeszcze coś, co czas mi umila, ale to sobie funduję, no powiedzmy tak raz w tygodniu, jak dobrze pójdzie. To kąpiel. Teraz w nowym mieszkaniu korzystam z tego, że w końcu mam dużą, porządną wannę. No i tak naprawdę wtedy jest grane absolutnie wszystko, o czym mowa była w dzisiejszym filmie. Jest dobra herbatka, jest ulubiony zapach, bo raz, że kosmetyki, a dwa, dorzucam sobie kilka kropli mojego ulubionego olejku, tego, na który akurat mam ochotę do wanny. E, dalej słucham książki, no a do tego jeszcze dochodzą e, maseczki, jakiś peeling, no w ogóle rewelacja. Lepiej być naprawdę nie może. E, ciekawa jestem, co Wam czas umila, jakie takie małe rzeczy poprawiają Wam humor, sprawiają, że czujecie się dobrze. Piszcie w komentarzach, będę czytać, odpowiadać, być może zainspirujemy się wzajemnie. I oczywiście będę też czekać na Was z kolejnym filmem już niebawem. Do zobaczenia.